Ze zdumieniem obserwuję, że podczas tej kampanii to Lech Kaczyński stał się idolem już wszystkich w zasadzie. Ja mam taki mały apel. Może przestańmy wykorzystywać kogoś, kto nie może się obronić już przed tymi miłosnymi wyznaniami. Będzie chyba to bardziej przyzwoite. Jeśli chodzi o ten pomysł wspólnej Europy, to muszę przyznać, że ja się wręcz rozmarzyłem, można powiedzieć, bo brzmi to fantastycznie. Jeden rząd, skoro Polacy nie potrafią rządzić, to może ktoś inny by to zrobił lepiej. Brak granic, piękna migracja, różnorodność. Przyjechaliby do nas przybysze z, ze wszystkich zakątków świata. To brzmi fantastycznie. Na pewno na początku musieliby trochę odpocząć, trochę odsapnąć, no ale byli, byśmy dali im chyba jakieś, jakieś pieniądze, żeby nie było im e, tak, tak źle na samym początku. Potem na pewno by się zintegrowali. Potem na pewno poszliby do pracy i zaczęli budować polskie P K B. Co do tego jestem sto procent pewien. Na pewno nie byłoby żadnych gett, e, na pewno byłaby pełna asymilacja, na pewno szybko by się nauczyli języków, mielibyśmy większą różnorodność. E, Ja widzę same plusy i mam nadzieję, że, że i bezpieczeństwo oczywiście byłoby bardzo bezpiecznie, byłoby tak bezpiecznie jak w innych krajach dzisiaj w Europie, więc jak najbardziej. Ja jestem za, róbmy to, nie ociągajmy się, nie traćmy ani sekundy.